Cześć, z tej strony Krystian Brożek. Witam Cię w kolejnej lekcji mini kursu C Sharpa. Tym razem zajmiemy się programowaniem obiektowym, czyli pokażę Ci takie troszkę już bardziej zaawansowane mechanizmy właśnie jeśli chodzi o programowanie. Do tej pory wszystko, co robiliśmy, było klasą. Chciałbym Ci dzisiaj pokazać właśnie dwie inne rzeczy. Zacznijmy sobie od, można powiedzieć, takiej troszkę prostszej, czyli od interfejsu. Generalnie w .NEcie, w C Sharpie wszystkie interfejsy zaczyna się od słówka i, no i później podajemy nazwę tego interfejsu. Nazwijmy sobie to i przedmiot, może nie, niech będzie i broń. Ok, i mamy interfejs. Czym jest interfejs? Interfejs to jest tak jakby opis tego wszystkiego, co my byśmy chcieli, ale tak naprawdę bez konkretnej implementacji, czyli bez napisania tego kodu, czyli na przykład my byśmy chcieli, żeby ten interfejs, żeby ktoś, kto będzie używał tego interfejsu, na przykład stworzył metodę do obliczania obrażeń danej broni. No więc my tutaj możemy sobie po prostu takie tworzyć jakby nagłówki, tak, czyli popatrzmy, co mieliśmy ostatnio w broni. Konstruktor, nazwa, cena, modyfikator obrażeń. Dobra, to zróbmy sobie string nazwa, int cena. Dobra, i oblicz obrażenia będzie metodą.
Czyli zrobimy to w ten sposób. Dobra, i teraz o co chodzi? My tutaj porobiliśmy sobie same nagłówki. Generalnie nie podaje się tutaj public ani private, dlatego że wszystko generalnie w interfejsie jest publiczne. No i teraz możemy skorzystać z czegoś takiego jak dziedziczenie. W przypadku dziedziczenia w C Sharpie podaje się tak i tutaj mamy i broń. I co to powoduje? To powoduje to, że my dziedziczymy po tym interfejsie, to znaczy, że musimy go w całości zaimplementować. Tak, czyli skoro my chcemy, żeby ktoś tutaj właśnie, żeby ktoś, kto skorzysta z tego interfejsu, musi podać nazwę, cenę, modyfikator obrażeń i stworzyć metodę oblicz obrażenia, tak? Czyli teraz ja tutaj implementuję ten interfejs, właśnie dokładnie to robię, tak? Czyli teraz pokażę może jeszcze raz trochę szybko. Tutaj nam podpowiada, że zaimplementować interfejs, tak? Czyli automatycznie wygeneruje nam wszystko, co jest potrzebne. Nawet Visual Studio nam podpowiada, że brakuje oblicz obrażenia. Czyli co? Klikamy sobie, no i tutaj mamy już gotową metodę oblicz obrażenia. No i teraz trzeba sobie to policzyć. Czyli w takiej zwykłej, klasycznej broni to będzie po prostu modyfikator obrażeń i tyle. Ok. W takim razie poza tym dajmy sobie kolejną broń. Broń dwuręczną. No i teraz co? Implementujemy interfejs. No i znowu korzystamy sobie z podpowiedzi Visual Studio i pach wygenerował nam wszystko. Trochę tutaj nam naśmiecił, ale sobie raz tutaj posprzątamy. Pach, pach. Dobra, już jest posprzątane trochę. Teraz obrażenia. Broń dwuręczna będzie zadawała modyfikator obrażeń razy 2. Tak, z racji tego, że to jest dwuręczne, to załóżmy, że niech zadaje może nawet razy 3. O, zadaje znacznie więcej obrażeń. Dodajmy sobie jeszcze jedną rzecz, to nam się przyda. Czyli bool Możliwość noszenia tarczy, tak? I teraz w sumie samo get zrobimy. O. W ten sposób, czyli tylko będzie możliwość pobierania. I teraz w przypadku broni dwuręcznej już tutaj nam podpowiada, że trzeba zaimplementować interfejs. Tak, czyli samo get. No i teraz w przypadku broni dwuręcznej nie można nosić. Tak, czyli zawsze jak się zapytamy o możliwość noszenia tarczy, to zawsze zwróci nam fałsz. Ok, a w przypadku zwykłej klasycznej broni oczywiście będzie można. To będzie takie główne nasze rozróżnienie tych dwóch broni. No dobra. Czyli mamy już sobie dwie bronie. No to teraz wracając, patrzmy, czy się w ogóle kompiluje. Kompiluje się, wszystko działa, super. <clears throat> Ok, to jeszcze sobie zróbmy, żeby był nasz konstruktor. Też do broni dwuręcznej wrzucimy. No tutaj też powinniśmy trochę ładniej zrobić, dlatego że wszystkie parametry powinny być na samej górze, później powinien być konstruktor, a w następnej kolejności powinny się znajdować metody. Tak, czyli tak, żeby po prostu był jakiś tam porządek zachowany. Czyli w pierwszej kolejności zawsze powinniśmy podawać parametry, później konstruktory, a następnie wszystkie metody. Tak, dzięki temu wiadomo, że jeżeli mamy jakąś, na przykład tutaj mamy zmienną globalną, to od razu wiemy, że to gdzieś tam trzeba szukać na górze. Więc jest dużo wygodniej. Dobra, i mamy broń dwuręczną. Co ja tutaj zrobiłem? Nacisnąłem Ctrl Spacja. Ctrl Spacja wywołuje IntelliSense, czyli tutaj tego podpowiadacza. Jeżeli coś zaczęliśmy pisać i on ma tylko jedną rzecz do podpowiedzenia, jak naciskając Ctrl Spacja, po prostu nam to uzupełni. Tak więc nie musimy często ręcznie czegoś tam pisać do końca, bo to bez sensu. Tak, Ctrl Spacja, jakby gdzieś tam nam ten podpowiadacz uciekł, bo na przykład tutaj, o, zaczęliśmy sobie coś tam pisać, jak zrobimy backspace, to nam ucieka. Ctrl Spacja, pach, o, i się tutaj pyta, czy jedna, czy druga nazwa, my wybieramy tą, od razu jest.
No dobra, no to co? Trzeba troszkę pomodyfikować teraz. Czyli zróbmy sobie tutaj, że nasz bohater nie nosi broń, tylko nosi i broń. O, już jest spora zmiana, dlatego że w tym momencie bohater nie korzysta, znaczy będzie korzystał z obiektu klasy, która implementuje interfejs broń. To znaczy, że wszystkie rzeczy, które są dostępne w tym interfejsie, będą również dostępne tutaj, dlatego że wszystko, co implementuje ten interfejs, tak, zawsze musi mieć wszystkie te parametry, które są w tym interfejsie, czyli wszystko, co ma to, to ma nazwę, cenę, modyfikator obrażeń, możliwość noszenia tarczy i oblicz obrażenia. Tak więc nieważne, ile byśmy tego mieli, tak, może być tam jeszcze, nie wiem, broń magiczna, na przykład jeszcze jakaś inna, to za każdym razem zawsze będą te parametry, więc zawsze będziemy mieli do nich dostęp. Czyli my i tak tutaj w naszym bohaterze i tak będziemy trzymali albo obiekt klasy broń, albo obiekt klasy broń dwuręczna, ale po prostu to będzie jeden z tych obiektów, który implementuje ten interfejs, więc będziemy mieli tylko dostępne te rzeczy w tym interfejsie. Czyli na przykład jeżeli broń miałaby możliwość, nie wiem, regeneracji, no to w tym momencie już nie moglibyśmy z tego skorzystać. Tak, bo wszystko tylko to, co jest w tym interfejsie. I to się tak ładnie nazywa, że to jest właśnie odwracanie zależności, czyli tak naprawdę wtedy my tutaj wrzucaliśmy obiekt i przez to, że ten obiekt tutaj w środku był, to było wszystko zależne. Teraz nasza klasa bohatera nie ma pojęcia, jaki tam obiekt trafi, czy to będzie broń, czy to będzie broń dwuręczna. Ona po prostu sobie wywoła te metody, które potrzebuje, czyli na przykład oblicz obrażenia, no ale one są za każdym razem inaczej zaimplementowane, czyli tak naprawdę to odwracanie zależności, tak zależność jest odwrócona, dlatego że obiekt decyduje o tym, jak się zachowa, a nie klasa, która ma ten obiekt. Także nie ten parametr jest. Jest to trochę trudny mechanizm, ja sobie zdaję z tego sprawę, no ale często się go wykorzystuje, więc będziemy z niego korzystali. Dobra, noszona broń. Pokaż postać, tutaj wszystko ładnie nam będzie pokazywać. A gdzie my mieliśmy teraz jeszcze tutaj obrażenia? No dobra, bo jeszcze w wyprawach tego nie dodaliśmy chyba.
Ok, trzeba było tutaj zrobić, żeby korzystać z broni i walczyć z jakimś potworem. Tak? A nie, jest walka. No dobra. Czy tutaj bohater... Ok, nie korzystamy z broni póki co. Dobra, trzeba było tutaj poprawić, żeby korzystać z broni, to może zróbmy sobie tutaj to od razu. Czyli obrażenia zadane. To my sobie będziemy losować bohater, noszona broń. I tutaj mamy oblicz obrażenia, bo inaczej zrobimy. O, będzie prościej. Czyli tutaj mamy obrażenia minus 2 obrażenia plus 2. Ok, no i teraz mamy jakieś tam troszkę większe, możemy jakieś tam obrażenia krytyczne nawet zadać. Tak, czyli troszkę większe. I to jakiś przeciwnik nam zadaje obrażenia. Tak, no i w tym momencie będzie wywoływana odpowiednia metoda w zależności od tego, jaki mamy tutaj ten. Jaki obiekt będziemy mieli tutaj w środku, tak, w naszej noszonej broni. Za chwilę pokażę to na debuggerze, może będzie wtedy bardziej jasne, ale jeszcze musimy sobie kilka rzeczy poprawić. Po pierwsze, tutaj lista broni będzie i broń, czyli będziemy przechowywać tutaj nasze obiekty typu interfejs, tak? Czyli tutaj na tej liście teraz będzie mogła się i znaleźć zwykła broń i broń dwuręczna. Jak dodamy sobie broń magiczną, to broń magiczna też, tak? Tylko musiałaby implementować ten interfejs. Bronie add. Ok, cena niech będzie za 15, modyfikator obrażeń niech będzie 4 razy później 3 to 12, więc będzie dość mocne. Ok, i jeszcze średnik na koniec. No dobra, czyli co, dodaliśmy sobie teraz broń dwuręczną tutaj, czy dodaliśmy sobie zupełnie inny obiekt niż ten, który wcześniej dodawaliśmy, a i tak będzie to działało. I tak aplikacja nam się odpala. A nie odpala się, dlaczego?
Dobra. A wciąż się nie ten. Musimy wszędzie pozmieniać to, że korzystamy teraz z interfejsu. Sprawdźmy teraz. Odpaliło się. Dobra, bo znowu za szybko trochę lecę. To jeszcze raz. Tutaj, gdzie wcześniej kupowaliśmy sobie broń, trzeba poprawić, że nasza wybrana broń jest typu właśnie interfejsu. I później tutaj taki sprytny skrót, jak przytrzyma się Ctrl, można kliknąć na metodę. Tak, i wtedy tutaj przenosi nas do środka, do implementacji tej metody. I tutaj tak samo możemy sobie, tak? Czyli Ctrl naciskamy i przenosi nas wtedy do implementacji. No to akurat write line, no nie zobaczymy implementacji, bo to jest jakaś tam dotnetowa. No, ale tą naszą myśmy tutaj zobaczyli, tak? Jeszcze raz. Trzymając Ctrl, klik. No i to jesteśmy w środku w metodzie i super. Dobra, czyli tutaj mamy typu i broń. Zobaczmy, nowa gra. Błyszczący Andrzej. Zobaczmy teraz sklep. O, i wysypało się, dlatego że tutaj też nam brakuje interfejsu. Dobra, czyli tutaj bronie też typu interfejs. O, i teraz broń jest typu interfejs, a i tak ma nazwę. Tak, i on teraz sobie sprawdza, że aha, to jest stąd ta nazwa brana. Dobra, może już będzie działało. No to zawsze przy takich zmianach gdzieś tam takie jakieś drobne rzeczy wyłażą. Trzeba zawsze dokładnie posprawdzać. Dobra, a tu wchodzimy do sklepu, tak, i mamy, mimo tego, że to jest zupełnie inny obiekt, to i tak go widzimy, tak, dlatego, że implementuje interfejs, więc tutaj możemy go sobie zobaczyć. Wybierzemy broń, nie stać nas. Dorzućmy sobie trochę kasy, żeby nas było stać na początku. Stwórz broń, obsługa menu, stwórz postać. O, to nas interesuje. Tutaj bohater na początku sakwa, niech będzie 100. Będzie nas stać na wszystko, będzie można się bawić i testować grę, a później trzeba pamiętać, żeby to zmienić, <laughs> żeby później nikt nie miał tak dużo kasy na początek. Dobra, mamy naszego Andrzejka. Tak, kupujemy sobie teraz. O, i teraz oddzierżę moją super broń. Tak, i też widzę ją. Śmiercionośna, dwuręczna łodyga zagłady.
No i super, czyli działa. Tak, stworzyłem sobie coś takiego jak właśnie interfejs. No i teraz a propos interfejsu, to interfejs to są same po prostu nagłówki. Tak, tutaj nie mamy żadnej implementacji kompletnie, nie mamy, mamy tylko powiedziane, że użytkownik, jeżeli chce skorzystać z tego interfejsu, musi zaimplementować to. Często się tego używa właśnie jak na przykład jakieś chcemy, żeby konkretne metody, znaczy konkretne klasy zawierały jakieś pewne elementy, na których nam zależy. Tak, czyli na przykład jeżeli będziemy tworzyli klasy w kolejnej lekcji do połączenia z bazą danych, no to każda klasa, która będzie chciała łączyć się do bazy danych, będzie musiała zawierać coś, co się z tą bazą danych połączy, na przykład pobierze jakieś dane. Często się wykorzystuje no, przy bazach danych, a propos właśnie też opowiem o kilku interfejsach jeszcze, takich już wbudowanych, z których też możemy korzystać i też są mechanizmy, które po prostu gdzieś tam z takich wbudowanych interfejsów korzystają. Dobra, ale zaczynam trochę mieszać, to bez sensu. Sprawdźmy sobie teraz tutaj te oblicz obrażenia. Ok, czyli mamy tutaj jedno oblicz obrażenia i tutaj mamy drugie oblicz obrażenia. Dobra, stawiamy sobie breakpointy i teraz pójdziemy sobie na wyprawę i z jedną bronią, i z drugą bronią. No to co, lecimy. Start. Ok, mamy jakąś broń, nie mamy żadnej. Kupmy sobie jakąś broń. Niech to na razie jakiś badyl będzie, czyli mamy broń jednoręczną. O, tak i teraz mamy broń jednoręczną, więc wlazło nam tutaj do klasy broń. Okay, mimo tego, że myśmy to tak naprawdę wywołali na interfejsie, tak, bo tutaj jest jeszcze taka sprytna rzecz jak call stack. Call stack pokazuje nam cały stos wywołania. Tak, czyli możemy sobie zobaczyć, że my teraz jesteśmy tutaj, tutaj wywołało to, gdzie my jesteśmy na samym szczycie, możemy się cofnąć, czyli teraz na noszonej broni. Noszona broń jest typu i broń, tak? Czyli on tak naprawdę jest typu interfejs, więc my na tym interfejsie sobie wywołujemy oblicz obrażenia. Tak? Czyli nam policzył obrażenia ze zwykłej broni. No dobra, poszliśmy na wyprawę. Super, coś tam się podziało. Zmieńmy sobie broń, czyli wejdźmy do sklepu, kupmy sobie broń dwuręczną. Super, czyli mamy ją, powinniśmy mieć ją założoną, dobrze pamiętam, tak. Jest założona, idź na wyprawę.
I teraz zobacz tutaj, tak, w tym momencie jesteśmy w klasie broń dwuręczna. Tak, czyli znowu wywołaliśmy oblicz obrażenia, no ale w tym momencie wywołują się na zupełnie innej klasie, czyli my tak naprawdę wywołujemy metodę z interfejsu, a decyzja o tym, co ma się zadziać, jest gdzieś tam z zewnątrz, tak, bo z zewnątrz wstrzyknęli ten obiekt, tak, czyli on gdzieś tam z zewnątrz do nas przyszedł. Czyli jest to właśnie odwracanie zależności, o którym przed chwilą mówiłem. Czyli nieważne, tak, jaki my tam obiekt mamy, i tak on sobie uruchomi od tego obiektu, który nas interesuje. Koniec. Dobra, czyli działa. Mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Jakby nie było jasne, to piszcie tutaj śmiało w komentarzach pod tym nagraniem. Może najwyżej jakiś, nie wiem, webinar o tym bym zrobił, albo spróbuję to jeszcze raz jakoś inaczej wytłumaczyć.